Oh, I think she finds it funny and giving nothing at all.
Hej, zapraszam Was dzisiaj na recenzję produktów po miesiącu ich używania. Dostałam do przetestowania dwa produkty z La Roche'a, to są dwie nowości, bo biorę udział w takiej akcji La Roche'a, gdzie różne blogerki, vlogerki testują produkty dostosowane pod siebie. Także ja dostałam do cery z niedoskonałościami, testowałam je równo przez miesiąc i wracam teraz do Was z opinią na ich temat, także powiem Wam o plusach i o minusach. Jeden z produktów jest z serii Effaclar, to jest nowość Effaclar Duo Plus i drugi produkt taki bardziej nawilżający to jest Toleriane Ultra Fluid nawilżający. Także te dwa produkty zaraz Wam o nich opowiem. Koniecznie zostańcie ze mną do końca, bo będą produkty do wygrania dla Was, zestawy dopasowane pod Was, także nie uciekajcie i oglądajcie do końca. Zaczynamy od Effaclar Duo Plus, czyli od tej zupełnej nowości. Jak wiecie, ja uwielbiałam poprzednią wersję, mówiłam Wam już w moim filmie o niedoskonałościach, o mojej metodzie na złuszczanie plus nawilżanie. Właśnie, że używałam Effaclar Duo i bardzo ten krem zawsze lubiłam. Duo Plus różni się tym, że oprócz tych składników aktywnych, które zawierał w poprzedniej wersji, ma też składniki, które walczą z przebarwieniami potrądzikowymi. Ja niestety mam z tym problem i bardzo dużo osób, które cierpi z powodu trądziku, które tak naprawdę chorują na trądzik, bo trądzik to jest, jak pani doktor Iwana mi powiedziała ostatnio, to jest choroba. Dlaczego w ogóle pojawiają się przebarwienia potrądzikowe? A to dlatego, że jak ustępuje już stan zapalny, to zachodzi proces melanogenezy i wytwarza się więcej barwnika. Ten barwnik wnika głęboko w skórę. Jeżeli wniknie w głębsze warstwy naskórka, to te przebarwienia staną się bardziej widoczne. Przebarwienia mogą mieć kolor czerwony, mogą mieć później kolor taki bardziej brązowy. Jeżeli jeszcze zajdzie reakcja ze światłem, z promieniami UV, to w ogóle wiecie, jak to się może skończyć, mogą zostać naprawdę takie trwałe, brzydkie ślady, dlatego warto z nimi walczyć. Ja niestety mam z tym problem i muszę z tym walczyć, muszę ciągle złuszczać ten naskórek, żeby ta skóra była ładna, żeby nie było tych śladów. No bo właśnie nie same te krosty są takim dużym problemem, jak później ślady potrądzikowe, bo może tak z daleka ich nie widać, ale z bliska one są, więc trzeba je złuszczać, trzeba cały czas po prostu tą skórę pobudzać do ciągłej pracy, ale w tym dobrym tego słowa znaczeniu, żeby ten naskórek cały czas się odnawiał. I właśnie po to jest ten krem, żeby jeszcze dodatkowo jeszcze mocniej ją złuszczać i żeby przeciwdziałać tym przebarwieniom. Najpierw Wam przeczytam to, co nam tutaj obiecuje producent. Effaclar Duo Plus zwalcza niedoskonałości, zatkane pory i przebarwienia potrądzikowe, czyli to jest dodatkowy właśnie ta funkcja. Ma wzmocnioną skuteczność, zwalcza niedoskonałości dzięki pirooktanianowi olaminy o działaniu antybakteryjnym. Za zwalczanie zatkanych porów odpowiedzialne są LHA oraz kwas linolowy. Przepraszam Was, ale jestem tak kiepska z chemii i zawsze byłam. One odblokowują pory oraz eliminują martwe komórki odpowiedzialne za zatykanie. I tutaj innowacyjny jest ceramid Procerat, odpowiedzialny za redukcję przebarwień potrądzikowych. Ten preparat ma być aktywny podczas powstawania stanu zapalnego i już wtedy przeciwdziałać powstawaniu przyszłym niedoskonałym tym przebarwieniom oraz rozjaśniać te, które już istnieją. Także to tyle, jeżeli chodzi o opis producenta. Tutaj producent zapewnia, że po 24 godzinach niedoskonałości są mniej widoczne, po 8 dniach są zredukowane, a po 4 tygodniach pory są odblokowane, powierzchnia skóry wygładzona i nadmiar sebum i błyszczenie jest zmniejszone. Produkt jest nietłusty, długotrwale matujący, szybko się wchłania, nawilża, jest dobrą bazą pod makijaż, nie powoduje powstawania zaskórników i 98% użytkowników uważa, że konsystencja jest przyjemna w aplikacji, 95% twierdzi, że po aplikacji skóra jest dobrze nawilżona, a 97% ocenia, że produkt jest bardzo dobrze tolerowany przez skórę. Jeżeli chodzi o ostatnie punkty, to uważam, że konsystencja jest przyjemna w aplikacji, zgadzam się. Uważam też, że skóra jest nawilżona, chociaż do tego zaraz wrócę, i 97% oceniło, że produkt jest dobrze tolerowany przez skórę, przez moją skórę jest bardzo dobrze tolerowany. Jeżeli chodzi o to nawilżanie, to jest tak, że ja muszę się jednak wspomagać dodatkowym nawilżaczem. Tutaj z ratunkiem przyszedł mi ten toleriane Ultra Fluid, ponieważ ten produkt może delikatnie przesuszać skórę. Jest naprawdę skuteczny, ładnie tą skórę wygładza. Może nie zauważyłam jakiegoś takiego, nie mogę wam powiedzieć, że w tym miejscu mi zniknęło przebarwienie, ale naprawdę skóra jest rozjaśniona, jest wygładzona. Ten produkt hamuje powstawanie, hamuje powiększanie się zmian. Kiedy wysypywało mnie, kiedy skóra była bardziej przetłuszczona, pory bardziej rozszerzone, to wtedy właśnie go nakładałam i wtedy on tą skórę tak uspokajał, sprawiał, że mniej się błyszczała, że pory się zwężały, no i rzeczywiście te niedoskonałości powoli ustępowały. Ja niestety mam tak duży problem z cerą, że muszę wspomagać się jeszcze tymi środkami dermatologicznymi, po prostu lekami, ale do takiej doraźnego codziennego używania, do codziennej walki z trądzikiem jest dobry. Także ten produkt będzie na pewno dobry dla osób, które nie mają bardzo dużego problemu, które mają jakieś tam grudki, ale które nie mają wielkich bomb, wielkich pryszczy, bo takie osoby po prostu powinny pójść do dermatologa i poddać się jego ocenie i kuracji oczywiście. Także ja nadal będę go stosować, ale jestem cały czas, jak wiecie, pod opieką dr Iwany, która postanowiła wyprowadzić moją cerę lekami. Tak czy siak rozmawiałam z dr Iwaną i ona jest na tak, jeżeli chodzi o ten produkt, powiedziała, że jak najbardziej można go stosować, także ja go stosowałam przez miesiąc, mogę wam powiedzieć, że jest bardzo wydajny. Zużyłam może połowę tego produktu i naprawdę nie zatyka, wygładza ładnie tą skórę, fajnie się wchłania, tylko uważajcie, nakładajcie go małą ilość pod makijaż, bo jeżeli nałożycie go więcej, to będzie się rolował na skórze. Wiele z was mi pisało właśnie później w komentarzach, że przy tej poprzedniej wersji, że wam się rolował makijaż, ale to trzeba uważać właśnie z ilością. No i też wsłuchajcie się w potrzeby tej skóry. Kiedy ta skóra jest już przesuszona, jeżeli ten preparat wam przesuszy skórę, jeżeli będzie ona jakaś bardziej podrażniona, zauważycie suche skórki, to wtedy jest pora nawilżyć tą skórę. Dlatego cieszę się, że dostałam do testowania też coś nawilżającego. I co mi się w tym produkcie spodobało? Przede wszystkim opakowanie, ono jest bardzo higieniczne i tutaj zaraz wam przeczytam trochę na ten temat, ale też to, że on nadaje się pod oczy. On jest na tyle lekki, że można go nakładać pod oczy. Także jeżeli potrzebujecie coś fajnego pod oczy, to to też się fajnie sprawdza. I coś o tym produkcie. To jest do Do skóry szczególnie wrażliwej i alergicznej, 0% konserwantów, parabenów, środków zapachowych, alkoholu, barwników, lanoliny. Intensywna pielęgnacja kojąca do twarzy i pod oczy, natychmiastowe i długotrwałe działanie kojące. I naprawdę jest tutaj takie, jak nałożycie ten produkt, to macie wrażenie, że ta skóra się napiła i że jest uspokojona. Nie jest ten produkt zbyt gęsty, to jest taki bardziej rzadki fluid, szybko się wchłania, ale rzeczywiście ta skóra jest taka uspokojona. O minimalnej ilości składników i optymalnej tolerancji. I dzień po dniu wrażliwość skóry jest redukowana, aby przywrócić długotrwałe uczucie komfortu. Natychmiast się wchłania, nie powoduje powstawania zaskórników i produkt jest odpowiedni do stosowania na okolice oczu, jest wysoko tolerowany na skórze alergicznej. Zgadzam się ze wszystkimi punktami, ten produkt jest bardzo fajny i będę go używać cały czas, nawet jak odstawię na trochę effaclar Duo Plus, bo będę używać czegoś bardziej mocnego zapisanego przez panią dermatolog, to na pewno będę używać tego, żeby nawilżać tą moją skórę i właśnie ją koić i uspokajać. Świetny produkt, naprawdę nadaje się pod oczy, jest ultra lekki, także bardzo, bardzo go Wam polecam. Teraz dla kogo są te produkty? Na pewno Toleriane Ultra Fluid jest to produkt dla każdego. Będzie odpowiedni i dla skóry tłustej, bo nie jest za tłusty, ale też dla skóry suchej, bo fajnie nawilża, do skóry wrażliwej, bo nie podrażnia. Także naprawdę mogę Wam wszystkim polecić ten produkt, jest bardzo, bardzo dobry. Natomiast Effaclar Duo Plus jest produktem dla skóry problematycznej. Na pewno dla skóry takiej grubej, takiej, która ma tendencję do zapychania się, którą trzeba dodatkowo właśnie wspomagać, złuszczać. Jeżeli macie problem co jakiś czas, czy nie macie jakiegoś ogromnego problemu, tylko jakieś na przykład wysypy przedmiesiączkowe, tak jak to większość dziewczyn ma, no to ten produkt będzie naprawdę fajny. Pamiętajcie o ochronie przeciwsłonecznej, teraz szczególnie kiedy robi się ciepło, ale cały rok powinniśmy używać ochrony przeciwsłonecznej, cały rok powinniśmy nakładać filtr przed nałożeniem makijażu, także nakładamy krem, ale pamiętajcie, że nie na mokrą skórę, tylko na dobrze osuszoną skórę nakładamy krem, odczekujemy kilka minut, kilka, kilkanaście nawet minut i nakładamy sobie warstewkę filtru na twarz, bo niestety trądzik plus produkty przeciwtrądzikowe plus słońce to jest tragedia dla skóry i to powoduje, że mogą nam właśnie powstawać nowe przebarwienia. A przebarwień wszyscy chcemy uniknąć, bo usuwanie ich kosztuje bardzo dużo <laughs> pieniędzy u dermatologa, także lepiej zabezpieczyć się wcześniej i po prostu ich unikać. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o moją recenzję. Mam nadzieję, że była przydatna. Jeżeli tak, to poproszę o kciuki w górę. A teraz chciałabym Wam rozdać 5 zestawów. 5 osobom chciałabym rozdać 2 produkty. Czy to będą dwa takie produkty, jeżeli macie cerę taką jak moja, czy to będą inne produkty z gamy Toleriane oraz gamy Effeclar, to już dobierzemy sobie później, bo chciałabym, żeby te produkty były dobrane pod Was. A jak już ogłoszę zwycięzców, to z Wami się skontaktuję w wiadomości prywatnej i ustalimy dla Was pielęgnację właśnie albo z gamy Toleriane, albo z gamy Effeclar. I dzisiejsze pytanie konkursowe będzie takie bardzo pozytywne, bo chcę, żebyśmy się napędzali taką pozytywną energią i ładowali pozytywną energią, a nie dołowali. Napiszcie mi, jaka jest wasza ulubiona rzecz na waszej twarzy, co macie najpiękniejszego, czy macie piękne oczy, usta i tak dalej. I dlaczego, co najbardziej lubicie w swojej buzi. Rozdanie trwa tydzień, cały regulamin jest na dole, także koniecznie do niego zerknijcie, czekam na wasze odpowiedzi. No i oczywiście po tygodniu wybiorę 5 osób, które dostaną 2 produkty z firmy La Roche Posay. Jeżeli ten film Wam się podobał, to poproszę o kciuki w górę, no i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!
Ceiling glasses, Blink, can't miss. And you can keep everything, just let me taste that kiss.